Z okazji Świąt Wielkiej Nocy składam Państwu najserdeczniejsze życzenia zdrowia, spokoju i nadziei. Niech ten wyjątkowy czas napełni nasze serca radością, a domy ciepłem i rodzinną atmosferą. Wielkanoc to święto odradzającego się życia. Niech przyniesie ono nową energię, optymizm i siłę do realizacji codziennych wyzwań. Życzę Państwu chwil pełnych uśmiechu, odpoczynku oraz wspólnoty, zarówno przy świątecznym stole, jak i w przestrzeni naszego cudownego miasta.
W wielkanocnym przesłaniu odnajdziemy dobro silniejsze niż zło oraz życie mocniejsze niż śmierć. Ta idea jednoczy ludzi, scala rodziny, odnawia nadzieję i potwierdza wartość pięknych polskich tradycji wielkanocnych. Niech więc będzie szczególnie obecna w sercach mieszkańców Torunia, niosąc im radość, pokój i nadzieję, a także dumę z bogatej historii i wyjątkowych tradycji ich miasta. W imieniu całej Toruńskiej Rady Miasta życzę mieszkankom i mieszkańcom Torunia błogosławionych świąt Zmartwychwstania Pańskiego i wesołego Alleluja.